Ciop, ciop.
Trzy, dwa.
Witam serdecznie na kolejnym pokazie firmy Agis. Druk tuszem pigmentowym termoutwardzalnym. Dzisiaj pokażę coś ekstremalnego dla widzów o słabych nerwach. Prosimy o opuszczenie pomieszczeń z odbiornikami, nieregulowania, ponieważ będzie to bardzo trudne zadanie. Dzisiaj drukujemy na szkle. Jest już załadowane. Jeżeli słychać, to bardzo dobrze. Twarda powierzchnia. I uruchamiamy wydruk. I już słyszymy, że maszyna się uruchamia. Zbliżmy się teraz i jak i obserwujmy, jak wychodzi nasz wydruk wykonywany tuszem pigmentowym bezpośrednio na szkle. Przypominam, że szkło jest zwykłe, w żaden sposób nieprzygotowane, dostępne w każdym sklepie budowlanym. Jak słyszymy, już wydruk ruszył.
Wiesz.
Nie.
Kurwa pojazd. Wypuściła. Relaks. Kolorowy. Bardzo Ale to było. Wiesz, no, no, skórzane naprawdę, wiesz. No, nie ma nawet rozmiarów męskich, czterdzieści
Tak.
No, czterdzieści. No już, no, kobieta. Kobieta wtedy. Te kolory są takie, nie wiem, tu jest czerwony napisany, jest niebieski czerwony.
Tak.
A, zobaczcie, naprawdę dwadzieścia
Sła.
Tylko
Tak.
Normalnie taki niebieski cały z bluzą. Fajnie by wyglądał. Cały czarny. No, to jest w ogóle. No,
Tak.
A.
Witam ponownie. Widzimy, wydruk zakończył się. Wyjmijmy go z urządzenia. O, proszę. Piękny obraz na szkle. Te same szkło, żeby nie było wątpliwości. Dziękujemy za obejrzenie naszej prezentacji. Zapraszamy do, do kontaktu z nami. E, możemy zademonstrować e, wydruk na Państwa materiałach. Jeśli macie Państwo jakieś materiały nietypowe, na którym nie potraficie nanieść obrazu, możemy przetestować e, ten materiał z naszym rozwiązaniem i być może e, będzie to e, dla Was właściwe, właściwa droga, aby wykonywać swoją pracę graficzną. Dziękuję i zapraszam na kolejną prezentację firmy Agis.